Out, zamknij tą swoją głowę! Co jest? Brat znowu wrócił!
Moje koła!
Haha, twoje koła!
O, dzięki, uratowałeś mnie. Brat, dostałem pracę w milicji.
Jak to w milicji?
Co kurwa?
No kazali mi tam pracować.
O nie.
Jest oficjalnie, ale oficjalnie pracuję w milicji Jugosławii.
Jugosławii?
Bo przecież jesteśmy w Jugosławii.
A poczekaj.
Odsuń się!
<laughs>
Odsuń się! Użyj siły.
Ała.
Spadaj. Złoczyńca. Zbrodniarz.
Aha, zbrodniarz na wolności!
Ustasz.
Zbrodniarz spierdziela!
Chodź tu, Staszu. Chodź tu, Staszu.
<laughs>
Robię świeże drifty.
Zbrodniarz spierdziela!
Chodź tu, Staszu.
Jesteś za wolny, ty bambiku bez fałdolców. Orbita ziemska! Nie śpi, ała. To mnie uderzyło teraz. <laughs>
Ale I believe I can fly.
I believe.
O, mam brat się w dupie.
Ja się bawię w orbitę ziemską tym razem. Co jest?
Co jest?
Nie!
Bracie, grę mi zaczęło.
Dzyndzel!
<laughs> To chyba Dzyndzel musi nam zawiesił grę, musimy poczekać chyba.
Dzyndzel! Dzyndzel, masz przesrane! Kurwa. Dzyndzel wzmocnił drzwi. To jest niewiarygodne. O, w końcu. Ugh! O, dobra, nice. Hua! Co? Jakieś gówno do mnie leci.
Jak ty mnie zaimponowałeś w tej chwili.
Ale o czym ty do mnie pierdolisz?
Zaimponowałeś mnie! Reftetnien, byś miał przesrane, kurwo!
O nie! Jesteśmy zgubieni.
<laughs> Co jest? No, mam to w dupie, to pewnie brat robi pokazy lotnicze.
A któż to tam? Chyba jakiś bałagan, to być może on.
Kurwa. No, o. Zrobię mu rozpierdol z domu.
<laughs> Tak, to chyba on.
O! W chuje będzie spał, no idź, strzelaj. <laughs> Co jest?
To musi być on.
Ale co pan pierdzieli?
No normalnie jest pan aresztowany teraz.
Ale za co?
No za naruszanie miru domowego i za podejrzenie, że...
Ale to u nas codzienność.
I za podejrzenie, że jesteś dzyndzel.
Czy kurwa? Ja nie jestem żadnym dzyndzelem.
Czemu wszystkie samochody nie mają tekstur?
Nie wiem, proszę pana.
No cóż, pojedziemy za
Co to kurwa było?
Pojedziemy golfem, no kur...
<laughs>
Trabantem.
Moja wódko!
O, idziemy na piechotę. Proszę odłożyć te drzwi.
Co? Pa.
Słyszałem, że nazywa się pan Cfel.
Nie.
No, czyli Dzyndzel jesteś.
Nie. Źle pan pisze, źle. Czy pan się uczył, czy pan się w ogóle uczył, co to jest paszport?
Zadzierasz ze mną, jestem tak naprawdę Dzyndzel, tylko w przebraniu.
Co jest?
Ła.
Dobra, cwel, dobra, idę kontynuować. Co jest?
No i to kurwa.
Co jest? Error nam zakazał bawić się w policjantów i ich złodziei.
Muszę to zniszczyć! A masz! Haha! Stracił kontrolę nad sobą! Haha!
Parapolu jebany.
<laughs>
A few moments later.
Lotniczych Luftwaffe. <laughs> Co jest error?
Ja jestem z Ludowej Armii Jugosławii. Szukamy tego całego dzyndzla. To ty? Ty jesteś dzyndzel?
Nie! Nie, panie errorze!
Jaki errorze?
<laughs>
Dobra, od nowa ta scena.